Nie byłem u fryzjera. A we wszystkim w dzisiejszym odcinku pierwszy, pierwszy dzień w garażu.
I to nie byle jakim.
Haha, słuchajcie, zobaczcie, jak tu się chodzi.
To już nie indyjski.
Jakbym chodził, kurde, sobie po placu. Koniec żartów, trzeba dużo, dzisiaj dużo pracy jest. Dzisiejszy dzień poświęcimy Johnowi. Tę usterkę zlikwidować, tak po chłopsku. Ty chyba zamówiłeś przewód, tak?
Ja już się zamówiłem.
To my zrobimy dzisiaj, on dzisiaj nie dojdzie, prawda? Jego dzisiaj nie będzie, ale ja nie wiem, czy ty dobry...
A ty nie możesz się wstrzymać do jutra? Jak...
Nie mogę się wstrzymać, ja dzisiaj już muszę nim robić. Także ja go tutaj zaklepię i zaspawam. Tak, żeby więcej nie wypuszczać tego oleju, bo mnie to się niedobrze robi, jak to cieknie. Od czego zaczynamy? Trzeba rozgrzeć oczywiście silnik. Odpalamy go. Silnik musi troszkę pochodzić. Chociaż najlepiej by było gdzieś pojechać, tam się polansować, coś zrobić. No ale my na razie będziemy tutaj go tylko piłować. O, może byś tu posprzątał w międzyczasie, panie redaktorze. Jego pasowałoby umyć. Aj, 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 aj.
Będzie umyty przed...
Nie ma czasu, nie ma czasu, bo jeszcze te prace polowe u mnie są.
Wszystko będzie zrobione.
Silnik odpalony, a ja tu...
A co z Ursusem?
No Ursus musi poczekać, też czeka na wymianę oleju, wszystko jest. Tylko dzisiaj, dzisiaj nie, bo dzisiaj nie ma czasu, dzisiaj nie ma czasu, nie, dzisiaj, dzisiaj nie, dzisiaj nie pomaluję, dzisiaj nie.
O, klucz do wszystkiego.
Kupię sobie takich dziesięć kluczy i będę miał. O, no.
No ciekawy przewód.
No widzisz, idziemy do następnego garażu. Tu mój mały warsztacik, bo tam nie mam jeszcze prądu. To jest najgorszy ból mój. Obetniemy tu. Takim domowym sposobem, chłopskim. Chwila, ale on jest gruby ten przewód. Miałem go zaklepać, ale nawet go nie będę klepał. Ja go po prostu zaspawam. Ja bym to chciał zrobić na stałe jakoś tak, ale nie wiem, czy będę potrafił. Bo wiecie, on znowu po dziesięciu latach znowu pęknie, bo on jest w tej pozycji. A ja tak trzeciej sekcji nie używam. Teraz będę musiał to bardzo ładnie po prostu zaspawać. Szczelnie zrobię to jak hydraulik. Przecież, no roboty dużo, no trzeba posiać. Najważniejsze, że trzeba posiać. Bo i tak już jest późno.
Odkręć sobie gaz.
Aha.
Jak oceniasz swój migomat? Może być?
Na pewno jest lepszy od takiego migomata na, na dwieście dwadzieścia woltów, bo już miałem, to już mój drugi jest. No może są lepsze, może, no nie powiem, na moje takie potrzeby wystarczy. Dobra, dajemy, nie ma co. To jest, ja mi się zdaje, że to jest zwykła stal, także to się leciutko pospawa, także...
Kurde, tato, ty to jesteś naprawdę gość.
<laughs> Zrobiłem to jak doktor. Chociaż powinienem biały kitel ubrać. I już jest gotowy, moi drodzy. Da się, da się, no!
Nic nie powiem.
Ha!
Nic nie powiem!
A! Nie zauważyłem, że to jest o-ring, ale o-ring jest cały. O-ring jest cały.
No zawsze można z tamtego wziąć.
No, mogę z tamtego wziąć, tak.
Tato, ty nie masz kluczy?
No nie bardzo mam. Na razie mi się klucze tak gdzieś porozchodziły.
Nogi dostały.
Te sekcje wyciągamy całkiem, żeby tam nie, tam brudy nam nie naszło. I oczywiście zakładamy naszego dzyndzałka.
Kluczy nie mieć to naprawdę jest niesamowite.
Kurwa nie.
No.
Kurwa nie mam kluczy, nie wiem gdzie te klucze wszystkie. No.
Voila, zrobione. No to co, na pięć lat?
Nie no, no, no na sześć. Na jakiś czas zrobione, no nie powiem. Niech troszkę pochodzi i oczywiście zaczynamy wypuszczać olej. Wszystko się zgadza. Spotkamy się za dosłownie pół godzinki. Dobra, gasimy silnik. O, ależ tu na przeciągu ten garaż jest. Muszę światło zrobić.
Weź się
A! Jest! Czego on taki czarny, tak?
No, czy... Za rzadko zmieniasz, tato.
Nie, może trzeba było zmieniać co dwieście. Jest tylko jedna motogodzina ponad miarę.
No to mówię ci, za rzadko zmieniasz.
Może i tak.
No właśnie, no czarniutki jest.
No. To ten ciągnik, to te ciągniki dbam nowe. No i oczywiście o Władka też. Może trzeba będzie co dwieście wymieniać? Nie mam pojęcia. Może tak...
Już taka wymiana nie jest droga też jakoś specjalnie.
Jak nie jest potrzebna, to chyba nie jest potrzebna. Jak, jak piszę w książce, że tutaj
No to jak widzowie, jak często zmieniacie olej silnikowy w ciągnikach? Co dwieście miesięcy.
co dwieście i to naprawdę regularnie. O, tu się wlewa. Przecież ten wlew jest taki utrudniony tutaj.
No Jezu, masz konewkę taką specjalną, to bez problemu wszystko idzie.
Jaka ona specjalna? No jest zrobiona.
Ale ogólnie.
No tak, jest konewka specjalna. Niech tam zejdzie ten. Na razie jest jak jest. Bida aż piszczy.
Oj, chociaż nie jest tak indyjsko.
No chociaż, ale no wiesz, powiem ci, że lepiej wtedy jak w piach leciało, chociaż widać nie było.
Aczkolwiek piasek dalej jest.
Teraz to wszystko widać, no. No, no takie są efekty garażu, no.
Czy już brudne?
No co ty myślisz?
Hmm.
Aj tam, to tylko garaż.
Oj, ten ciągnik brudny, kurczę, ja już mam wszystko. Mam nawet dyszę do pionowania, tak zdradzę.
No i co z tego, no. Niech to ścieka, zaraz to wiaderko wezmę, złapię tylko szczypcami. Tylko pierwsze powinno się go umyć.
Czasu nie było, dobrze wiesz, że u nas cały czas się pracuje.
No widzisz, czasu nie było. Te. Tutaj w te zakręcamy, czyli do dołu. I cyk, o proszę.
Ty ściągać masz dobry.
No i cyk. No i już jest, to go wytrzemy go.
No może na drugi rok będziemy robić co dwieście. Nie wiem. Bo faktycznie czarny wychodzi ten olej, prawda?
Czarny wychodzi.
Chociaż on tutaj nie jest...
Troszkę częściej trzeba było zmieniać, wiesz?
Ten ciągnik nie jest taki eksploatowany siłowo. Wieje tu, wieje. Paskudna pogoda dzisiaj.
O, jakby było światło, to byśmy mieli, no, przyjemniej by było.
Paskudna. No, no, byśmy się ładnie zamknęli tutaj. Bo tutaj tej suwnicy nie będzie na razie. Nawet na tym belku położyć coś. Trzy rzędy światła, to by było całkiem inaczej. No i oczywiście na ścianach. Aj kurde, co to?
No to jest tymczasowy magazyn też.
Tak, to jest nora, ma być ciemno. Patrz, to już bokiem gdzieś coś poszło. Ale to z filtra cieknie. To nic, w warsztacie tak jest, no. O, tam będziemy się cykać, aby równo chodzić. Zaraz po tej robocie, co teraz ma, po sianiu umyjemy go i później zostanie jeszcze taka orka zimowa. To już naprawdę już pod koniec listopada. No tak będę obserwował tak, żeby jeszcze przed zamarznięciem. No i patrz, i tak cyka, z jednej strony podwiewa i w drugiej stronie. W zależności w którą stronę wieje. No nie ma warunków, no przykro mi. No na razie nie ma, no.
Przechodzimy dalej do wymiany oleju. Pierwsza, pierwsza wymiana oleju w nowym warsztacie.
Tak, trzeba zakręcić.
Garażu, magazynie.
Szesnastkę muszę sobie klucz kupić oczkowy. Szesnastek nie ma tak ogólnie. Jak zakręcamy? O, tak średnio. Znaczy średnio, no tak normalnie bym powiedział. Nie przez jakąś tam rurkę, czy przez to. Ja takim kikutkiem zakręcam i odkręcam. O. To jest moja szesnastka, moja. Z mojego sadu. Niepryskana. <laughs> No i co? Filterek.
Mhm.
Powiem tak, ten ładowacz troszkę faktycznie przeszkadza.
No dobrze, dobrze wiesz, że ciężko go zdjąć i później zaczepić.
Jest taki... No ciężko jest zdjąć, ale on potrzebny jest, nie ma co. No dzisiaj trzeba podwieźć jako groszek.
No. Tak jest, będziemy.
Groszek!
Groszek węglowy. Czyli co, palimy dalej jako groszkiem?
O. Tak, palimy dalej groszkiem. I powiem ci, że dalej się zmieniło mi w moich planach.
Tak?
Tak. Nie będziemy kupować ten piec, na który żeśmy mieli kupować.
A to poruszymy w odcinku, bo będziemy...
Tak, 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 o tym nie będziemy wcześniej mówić.
Będzie jeszcze film z kotłowni.
Bo coś się dowiedziałem, coś się dowiedziałem, że... Dowiedziałem się, że jest Partia Zielonych u nas. Przy Koalicji Obywatelskiej. I oni coś fajnego chcą zrobić, ale to w następnym odcinku już, jak to będzie ciepło w piecu. No czasami mam szczęście, że nie podejmuję decyzji tak od razu. Że się wstrzymuję. Ciekawe rzeczy. No się sam dowiedziałem, że... Ale dobra, nie będę zdradzał tego tematu. Ja nie wiem, czy ktoś o tym wie. Wiesz co, Jarek? I tak teraz już nie nagrywasz?
No.
Zrobimy...
Nawet nie wiecie, co pan kot powiedział właśnie. Jezu, pompa ciepła.
Ale powinienem mieć rękawiczki gumowe. Czego ty mnie nie zaopatrzyłeś?
Ej, kurczę, jak ja wszystko mam, tylko ty nigdy nie chcesz.
No nie, no, ja żartuję.
A ja naprawdę wziąłem rękawiczki gumowe.
Tak?
No, mam rękawiczki do warsztatu, proszę. No, sztuki. Do ciebie. Ja naprawdę dbam o mojego aktora.
O, jeszcze powinienem może mieć kitel.
Zaraz, kurde, zaraz zdejmę z siebie, dam tobie.
O, ale czuję się jak fachowiec.
Powinieneś się od początku założyć.
Do sortowania owiec. No to co? Lewatywa!
Koniec żartów. Co my teraz mamy? Jaki stan? Stan wykręcenia filtru. Zakręcona jest, sprawdzamy. Jest zakręcona nakręteczka w, w, w tym, w misie olejowej. No dobra, poradziłem sobie. Ją trzeba leciutko zwilżyć. Olej mamy taki.
Oryginalny olej.
Tak, sprawdzałem te same parametry. Czy coś tu jest napisane? Czy coś tu pisze? Dobrze, leciutko tam zrobię to paluszkiem. Mm, tak, żeby to tam się ta uszczeleczka ładnie ułożyła. I gwint nie pasuje. No. Nie, mówię, wymiana oleju to jest proste. Ech, chociaż filtry podrożały chyba, tak? On siedemdziesiąt złotych kosztował, tak?
sześćdziesiąt osiem.
No, no siedemdziesiąt, no sześćdziesiąt osiem, no może kurde sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt groszy. No, no a piernicze, co za...
Dobrze, tato, tak, siedemdziesiąt złotych. A ty wiesz, jak filtry są robione?
siedemdziesiąt.
Oglądałeś ten filmik?
No w Indiach.
Ale jak oni robią, kurczę.
A jedź, kurwa, na kucupka. Chociaż powiem tak, że to powinno się ręko dokręcić, ale dobra.
Chcieliby w takim warsztacie robić. No dokręć ręką.
Nie, nie, ja troszkę tak wezmę. Nie no, powiem szczerze, że jak, jak ten filtr jest tam z tych, z tych krajów, no to no tam nieciekawie jest. No nawet go podrapałem. Mm, dobra.
Masz farbę czarną?
No zamaluję, no.
No, ja myślę.
No bo to powinny być takie gąbeczki. Idzie dziewięć i pół litra. Nalewamy sobie tutaj.
Mhm, ładny, świeży olej.
Oczywiście to powinno być jakieś uszko, co później kupię, ale dzisiaj nie mam. Jutro też nie będę miał. Nie ma co ukrywać, to nie jest najważniejsze. No i tutaj pomalutku, tutaj oczywiście to troszkę trwa.
Serwisant Kocisko w akcji.
Tak. Czapeczki mi tylko brakuje, ale zimno dzisiaj jak choroba.
Strasznie dziś, no.
Nie, trzeba w piecu rozpalić, bo nie ma co takie.
Coś chcesz powiedzieć?
No co tu będę powiedzieć? <laughs> Niewygodnie mi. Tu jest taki czujnik, o, tego tutaj, o. <laughs> Że nie można już bardziej przychylić, bo zaraz wypłynie. O, widzisz, o, no, cyk, cyk, patrz, patrz, patrz.
Sprytnie.
Ale dobrze, ten olej jakiś taki ciemniejszy jest. A nie, mi się tutaj silnikowe tak jak mi się pomyliło z hydraulicznym. Hydrauliczny taki jasny jest. No w tym roku zrobię test odpalania zimowego.
Dlaczego w tym roku?
No bo wiem, jak już ta świeca płomieniowa działa, czy żarowa.
A, no.
<laughs> Kurde, ja się.
Tylko wiesz, no musi być trochę na minusie, prawda?
Tyle lat. Tyle lat i człowiek nie wiedział. Nie.
Konewkę potrzebujesz jakoś.
Oj, jakie se znajdę, gdzieś widziałem nawet. Ja muszę takie dopasowaną do ręki sobie.
Czemu?
Ja pierniczę.
Dziś strasznie nieprzyjemnie na dworze.
Dobrześmy ziemniaki wykopali chociaż.
Tak, i to fajny, ciepły dzień był. dwadzieścia jeden stopni wtedy.
No. Bo to teraz już by na pewno dzisiaj byśmy przełożyli na dzisiaj, to już było cienko.
Mm. Mm.
Dobrze wiatr, gucia by nie było.
Cienko było. W kurtkach trzeba było siedzieć.
No, tak to długo, już mi normalnie.
Raz w roku trzeba. Nawet rzadziej u nas, co dwa lata. Bo u nas tak motogodzin się nie robi.
To...
Ile tam?
No nie robi się na, na...
Stówkę rocznie.
Jest trzy ciągniki i każdy się robi, nie tam, że ja robię jednym ciągnikiem.
W sumie na kanale widać tylko Władka.
No bo to też się robi nim. Ale nim się robi najmniej motogodzin.
Ale najwięcej takich różnych prac.
No tak ciekawie, no to bardziej pokazujemy, jak tam prace jakieś tam w ogrodzie są czy coś i to się pokazuje, no. Gdzie jest koreczek? Także pół literka zostawiamy. Dobra, delikatnie zakręcamy.
Jak rękawiczki fajne?
No, takie grube. E, on jest jakieś specjalnie, czy to co skupywałeś?
Specjalne do warsztatu.
O, pobrudziłem się.
Ej, ta tabaczka wybrudziłeś.
No, nie, no tak to jest, to w warsztacie, to jakby ciągnik byś umył, to by nie było tego. Dobra.
Umyj go, no.
Sprawdzamy. Filtr dokręcony, aż tu porysowałem. Dobra, teraz trzeba wyciągnąć bagnecik. Sprawdzimy stan oleju. On jest jakoś za duży, ale to nic. Wszystko się porozchodzi po kościach. No, tu mamy taki hmm, znaczek. Palę go zaraz, pozbieram graty. O, patrz jak Władek się przydaje. To pasowałoby jakiś stół zrobić taki.
No tak, Władek pełni funkcję stołu.
Widziałeś to? Widziałeś? Patrz, teraz będą się praktykanci uczyć jak coś. <laughs> Jak coś.
No jest to rozwiązanie tymczasowe oczywiście, no.
No, no tymczasowe. Powiem tak, niepewno, powiem jedno, ja nie używam
Tymczasowe na trzy lata. Krokodyla.
krokodyla.
Ale masz.
Mam. Był kiedyś używany, kupywaliśmy obornik.
I chyba sąsiadowi pomagałeś też raz.
Ładowaliśmy, tak, tak. Ani ja, ani sąsiad nie ma. Aż tyle oborników. Na wiosce ktoś tam pisał, że czte, jakieś tam krowy są. Tak, tak, ja wiem, to po sąsiedzku mam krowy, ale nie sądzę, żeby ktoś chciał sprzedawać po prostu obornik. Patrz, jak będziesz mył, to ładnie te w środku obmyj. To, ładnie tutaj.
Wiem, wiem.
No, ładnie namoczyć i umyć. No. Zaraz zobaczymy, bo to wszystko się... O, patrzcie, mamy maksimum. O, osiemdziesiąt.
dwieście osiemdziesiąt za olej dałem i filtr siedemdziesiąt.
Robota skończona. Chociaż nie zrobiliśmy tak bardzo może profesjonalnie, bo, bo przed przystąpieniem do takiej pracy powinienem od razu założyć rękawiczki i umyć ten ciągnik. No pierwsze umyć, później założyć rękawiczki. Będziecie musieli nam to wybaczyć. To pierwsza nasza, pierwsza nasza przygoda w tym nowym, starym magazynie. Także do następnego.